Siemano, to nasz pierwszy vlog. Ale już prosimy sponsorów o wsparcie. Pierwsze wyjście.
Piękny poranek.
Zobaczcie.
Piękny poranek w lesie, w szczecińskich lasach.
Tak, torfowisko.
Torfowisko Ryptowo, tak się nazywa to miejsce, w którym teraz jesteśmy.
Tak. Idziemy zobaczyć na polanę. Może będzie jakiś zwierz. To wam pokażemy.
Jak nie będziemy uciekać.
A też nie mamy tym doświadczenia, więc być może to ostatni vlog. Są jelenie, jest rykowisko jeszcze. Myśleliśmy, że się skończyło. Próbujemy je znaleźć. Jest ok. Nawet nie jest zimno.
Nawet nie jest zimno. Ale jest pięknie. Jest piękny poranek. Słychać je coraz wyraźniej. Myślimy, że za tymi drzewami jest polana, gdzie jest to rykowisko.
Tak, widzieliśmy jelenie, ale uciekające.
Uciekające 5, 4, 5 sztuk.
Tak. No
Prawdopodobnie wypłoszone przez cywilizację, wycinkę drzew.
i robotników.
No.
Ale może też przez nas, może nas wyczuły, może usłyszały. Ale pierwszego za płoty, następne rykowisko za rok.
Może też tak być.
<laughs> Spróbujemy jeszcze raz. Czekaj. Nie wiem. Jakiś tam pewnie jest.
Wydaje, że bardziej w tą stronę. Jesteśmy w od zawietrznej.
Jednak okazało się, że jeleń ryczy. Idziemy sprawdzić, może go spotkamy.
Musimy się jeszcze nauczyć rozróżniać dźwięk piły od ryku jelenia. Na razie nam to jeszcze tak do końca nie wychodzi, ale się okazało, że jest na pewno tutaj jeleń. Olbrzymi. Słychać po ryku.
Jesteśmy na skraju lasu. O jeleniach raczej już zapomnieliśmy, bo już za późno.
One o nas pewno już zapomniały.
One tak, ale chyba czas się napić czegoś ciepłego.
Idziemy do samochodu, zjeść kawałek dobrego ciasta, które upiekła moja żona, i napić się gorącej herbaty z cytryną i z miodem.
A ja? Aha, w samochodzie, no to jednak mieszczuchy. <laughs>
Mamy ze sobą pyszne ciasto i herbatę z cytryną, więc zrobimy sobie teraz przerwę na popas na tym pięknym drzewie.
No popatrz. Tak naprawdę to wcześniej nagraliśmy, że w samochodzie, ale...
To się skasuje.
Siemanko raz jeszcze. Nowe wyjście, drugie. Poznajemy las. Poznajemy zwyczaje. Nasze też, bo nie wolno pić przed <laughs> wyjściem.
Ja nie piłem.
To się wytnie.
Ja jestem ten odpowiedzialny.
No dobra.
<laughs> Kto prowadzi, nie pije.
Jelenie znów ryczą. Jeden, a w sumie jeden. Zobaczymy. Idziemy go poszukać. Może go znajdziemy.
Na razie jeszcze nie znaleźliśmy jeleni, chociaż je usłyszeliśmy, ale znaleźliśmy grzyby. Wydaje mi się, że to jest prawdziwek. Tak, to jest prawdziwek. Borowik szlachetny, lekko wyrośnięty.
Jest skonsumowany.
Nadgryziony, może przez sarnę, albo jelenia,
Przez jelenia albo dużego ślimaka.
albo dużego ślimaka. No.
Sprawa wygląda następująco. Jeleni nie ma, ale...
Słyszeliśmy je. Podejrzewam, że przyszliśmy trochę za późno i być może my je spłoszyliśmy, a być może już po prostu było późno i sobie same poszły. Ale wiemy, że to jest to miejsce, bo drugi raz spotkaliśmy je już tutaj i na pewno tu wrócimy lepiej przygotowani i wcześniej.
Dokładnie. Ale za to jest dzięcioł, którego nagraliśmy i zobaczycie go zaraz pewnie.
Stuka dzięcioł.
I pajączek.
I standardowo piękny poranek w lesie.